Co w tych trudnych czasach pod wieloma względami można zrobić, żeby zachować spokój, nie dać się jakimś złym nastrojom?
Nie oglądać telewizji. Poczytać dobrą książkę.
Nie mieć czarnych myśli, o tak bym to nazwała.
Życiowy optymizm na co dzień przed pandemią, w trakcie i po pandemii. To musi po prostu wyjść od człowieka. To się tego nie da tak sobie nabyć.
Wydaje mi się, że nie robić jakichś nagłych ruchów, tylko robić to, co się należy, tak na co dzień i czekać, tyle wszystko. No i przede wszystkim dbać o zdrowie.
Staram się pomóc rodzinie, staram się sąsiadce zrobić zakupy, bo jest staro schorowano. No a że zdrowie mi jeszcze dopisuje, no więc z tego korzystam.
Kontakt z rodziną przede wszystkim. Kontakt z rodziną, no, rozwijanie swoich pasji.
Zajmuję się domem i jak panowie widzą, z psem wychodzę, czytam dużo i to tyle.
Trzeba spacerować, dużo spacerować.
Nie myśleć o pandemii i skupić się na codziennych czynnościach, jak również żywić nadzieję na to, że już niedługo będzie lepiej.
Ja na przykład lubię wychodzić z moim psem na spacer. No, co jeszcze? Dobrej kawy się napić. Oczywiście w mieszkaniu, w domu.
Mnie w sumie nie ogranicza to, że mogę dalej rozmawiać z moimi znajomymi. Coś tam sobie pogramy razem, siedzimy na kanale, śmiejemy się, no i da się jakoś poradzić, nie wychodząc po prostu z domu. No a też jeszcze w domu mam zwierzęta, to dodaje mi też otuchy to trochę.
Trzeba mieć chyba dobre nastawienie mimo wszystko i trzeba to wszystko jakoś tak przetrzymać. No, te najgorsze chyba minie, no jedynie co, no dobra książka.
Za bardzo się nie zamartwiać na zapas, nie? Bo to i tak nic nie pomoże, i tak nic nie pomoże. Po prostu trzeba szukać nawet w tych trudnych czasach, powiedzmy, jakichś pozytywów.
Śpiewać piosenki dzieciom.
Znieczulać się.
Zmienić rząd.
Śmiać się.
Spotykamy się ze znajomymi jakby online i w ten sposób spędzamy wieczory, no bo nie ma innych możliwości.
Oglądać i czytać jak najmniej bieżących informacji, ponieważ z tego natłoku informacji można dostać zajoba. No i nie wiem, czytać jakieś wartościowe rzeczy, oglądać wartościowe programy, a nie papkę.